Koszykarz zachwycił fanów, a belgijska modelka oskarżyła piłkarza o oszustwo. Kuba Jankowski, zapraszam na Flesz sportowy. Klay Thompson, zawodnik Golden State Warriors, na swoim profilu na Instagramie zamieścił imponujące wideo. To pokazuje amerykańskiego koszykarza oddającego celny rzut do kosza w momencie, gdy jedzie na rowerze. Jesteśmy pod ogromnym wrażeniem. Zagraniczne media cytują belgijską modelkę Emily Van Houtte, która twierdzi, że zawodnik Chelsea, Thibaut Courtois, próbował ją poderwać. Kobieta opowiedziała o swoich kontaktach z piłkarzem. Zobaczył mnie podczas konkursu piękności i wysłał mi wiadomość na Facebooku. I zaczęliśmy rozmawiać. Nie wspomniał, że ma dziewczynę, przyznała Van Houtte. O tym, że reprezentant Belgii ma dziewczynę, dowiedziała się z hiszpańskiej prasy. Załóżmy, że zostalibyśmy parą. Wtedy prawdopodobnie oszukałby też mnie, podsumowała modelka. To wszystko na dziś, a żegnamy się sportową przestrogą.